Dzisiaj pokażę Wam, jak przerabiać ściegiem dżersejowym, czyli dżersejem z angielskiego stockinette stitch. Wygląda on następująco. Pokażę, jak przerabiać go na płasko w rzędach. Z jednej strony mamy oczka prawe, z drugiej mamy oczka lewe i na tym polega cała sztuka. Czyli ścieg dżersejowy przerabiamy na jednej stronie wszystkie oczka na prawo. Tak to wygląda na prawej stronie robótki. Natomiast na lewej mamy odwrócony ścieg dżersejowy, po angielsku reverse stockinette stitch, i tutaj przerabiamy oczka wszystkie na lewo. Ja robię oczka lewe metodą norweską, czyli włóczkę trzymam z tyłu. Pokazałam to na innym moim filmiku, który będzie dołączony w opisie. Czyli lewa strona ściegu dżersejowego i prawa strona. Z jednej strony mamy wszystkie oczka prawe, z drugiej strony mamy oczka lewe. Tak to wygląda przy przerabianiu na płasko w rzędach. Natomiast jeżeli byśmy chcieli zrobić ścieg dżersejowy na drutach okrągłych, na żyłce, na okrągło, wtedy cały czas dziergamy oczkami prawymi.